Największe, najcięższe i najpotężniejsze maszyny, jakie kiedykolwiek zbudowano ludzką ręką, daleko wykraczające poza samochody znane z dróg publicznych. Przekraczają nasze pojęcie, zadziwiają i zaskakują. Pokazują ogrom naszych technologicznych ambicji i jednocześnie uświadamiając, jak mali w porównaniu do nich jesteśmy. Przede wszystkim jednak poruszają się własnym napędem, jeżdżąc po lądzie, więc śmiało możemy zaliczać je do tak szerokiego zagadnienia, jakim jest motoryzacja. Przed Wami najbardziej niesamowite, największe pojazdy lądowe w historii ludzkości. Bez podziału na kategorie, bez podziału na branżę czy zastosowanie. Prawdziwa waga ciężka, której na tym kanale jeszcze nie było. Nie pozostaje nic innego jak zapiąć pasy i jedziemy. Zanim przejdę do tematu tego filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest SklepOpon.com, który jak zawsze pomoże Wam zadbać o prawidłową przyczepność na drodze. Pamiętajcie, że prawidłowo dobrana opona to jeden z najważniejszych elementów, który ma wpływ na Wasze bezpieczeństwo, jak i osiągi Waszego samochodu. Łapię się za głowę, widząc, że mimo letniej aury w dalszym ciągu część kierowców jeździ na oponach zimowych. Jazda latem na oponach zimowych to pozorna oszczędność czasu i pieniędzy, mogąca mieć za to tragiczne skutki. Droga hamowania ze 100 km na godzinę na oponach zimowych latem jest nawet o 16 metrów dłuższa niż na oponach letnich. Dlatego jeśli nie kupiliście jeszcze opon letnich, pamiętajcie, że na SklepOpon.com znajdziecie opony letnie niemalże do każdego samochodu osobowego, a aktualnie trwa wyprzedaż opon marki Kumho, które wyłącznie na SklepOpon.com są dostępne z dodatkową rozszerzoną gwarancją. A przy kupnie zawsze warto skorzystać z aktualnych promocji. I tak na przykład wybierając produkty marki Kumho, możecie zyskać nawet do 100 zł gwarantowanego zwrotu. Link do SklepOpon.com znajdziecie w opisie pod filmem, a na sam koniec przypominam jeszcze o kodzie rabatowym POVAGOWANI, który pozwoli Wam zaoszczędzić dodatkowe 25 zł przy zakupie kompletu opon. Teraz wracamy do tematu dzisiejszego odcinka. Zaczniemy jednak od znanego wszystkim samochodu, choć w niesamowitym, ogromnym wydaniu. Wojskowy Willys, zwany potocznie po prostu Jeepem, znany jest chyba każdemu. Prawdopodobnie żaden kształt samochodu nie wbił się tak w świadomość ludzi z całego świata, głównie dzięki szerokiej ekspozycji w militariach, filmach dokumentalnych, produkcjach hollywoodzkich itd.
Czy można go nazwać ogromnym? Maluchem to on nie jest, natomiast w oczach pewnego szejka z Emiratów Arabskich był on zdecydowanie za mały. Szejk Hamad bin Hamdan Al Nahyan jest członkiem rodziny królewskiej Abu Dhabi i zyskał przydomek tęczowego szejka, kiedy w latach 80. zakupił 7 Mercedesów 500 SEL, każdy z nich pomalowany na jeden z kolorów tęczy, by mogły służyć mu w kolejne dni tygodnia. Połączeniem jego pasji motoryzacyjnej i zamiłowania do maszyn rozmiarów XXL było jednak zbudowanie idealnie wiernej repliki oryginalnego Willisa, tyle że w skali 4 do 1. Wykonany na zamówienie z dbałością do najmniejszych detali pojazd ma ponad 6 metrów wysokości, waży prawie 4,5 tony i jak najbardziej jeździ. Żadne dane techniczne na jego temat nie zostały nigdy opublikowane. Wiadomo, że napędzany jest sześciocylindrowym Detroit Dieslem, a customowe opony kosztowały 40 tysięcy dolarów za sztukę. A gdyby tego było mało, to dodać do tego możemy jeszcze replikę Dodge'a Power Wagon, tym razem w skali 8 do 1 i ważącą ponad 50 ton. Również jest w stanie poruszać się o własnych siłach, również napędzana jest Detroit Dieslem, tyle że wewnątrz ciężarówki znajdują się klimatyzowane 4 sypialnie, kuchnia i łazienka, a paka może służyć jako taras. Gigantomania to mało powiedziane.
I do not believe what I just saw. It moved!
Słowo gigantomania świetnie opisuje również III Rzeszę podczas II wojny światowej. Budowali oni największe maszyny, największe budynki, największe czołgi, okręty i działa kolejowe. Kanon 5 kaliber 802 mm zwany Gustawem lub Dorą był największym w historii działem kolejowym. Kolos ważący 1350 ton, mierzący 47 metrów długości i prawie 12 wysokości, miotał siedmiotonowe pociski nawet na odległość 50 km, a poruszał się na 40-osiowym podwoziu kolejowym korzystającym z dwóch równoległych torów. Był tak ogromny, że na miejsce docelowe transportowany był w częściach i składany na miejscu za pomocą specjalnych dźwigów, które z kolei potrzebowały również własnych osobnych torów. W pracach brało udział nawet 5000 ludzi, a do osłony działa podatnego na ataki z powietrza oddelegowano dywizjon przeciwlotniczy liczący 400 ludzi, dwie kompanie wartownicze liczące 300 żołnierzy, 40 żandarmów i 30 przewodników z psami, którzy mieli chronić działo przed sabotażystami.
A wszystko to okazało się przerostem formy nad treścią, bo choć siła penetrująca pocisków była powalająca, zdolna przebić się przez żelbetonowe ściany o grubości 7 metrów lub płyty stalowe o grubości metra, to jednak szybkostrzelność wynosząca średnio 2 pociski na godzinę oraz fatalna celność wystrzału przesądziła o tym, że ostatecznie zdecydowano się zdemontować i zniszczyć całość, by działo nie wpadło w ręce aliantów. Czas z militariów przejść do branży budowlanej, ale przede wszystkim do czasów współczesnych. Produkowany od 1991 roku Komatsu D575 jest najpotężniejszym buldożerem świata. 150-tonowy pojazd o długości niemal 12 metrów i wysokości prawie 5 jest w stanie przepchnąć jednorazowo do 70 metrów sześciennych materiału za pomocą standardowej łyżki o wymiarach w przybliżeniu 7,5 metra na 3,5 metra. Zgadza się, zmieściłby się w niej przeogromny Ford F650. Buldożer jest napędzany 12-cylindrowym silnikiem wysokoprężnym o wtrysku bezpośrednim, wyposażonym w intercooler i turbodoładowanie. Wytwarzana moc sięga do 1150 koni mechanicznych przy 1800 obrotów na minutę, co pozwala osiągnąć prędkość maksymalną 13 km na godzinę, ale nawet w najtrudniejszych warunkach terenowych. Jest tak ogromny, że przemieszczenie go z miejsca na miejsce wymaga demontażu, a wszystkie podzespoły zajmują łącznie do 8 ciężarówek. Aż chciałoby się powiedzieć...
Mają rozmach, syny.
Japońska firma pochwalić się może również największą ładowarką kołową świata. Komatsu PHL 235 jest 266-tonową maszyną o długości przekraczającej 20 metrów, która może pochwalić się pojemnością czerpaka ponad 40 metrów sześciennych. Jednym machnięciem byłaby w stanie wypełnić dwie standardowej wielkości wywrotki.
Specjalnie zaprojektowana opona Firestone ma 4 metry wysokości, 1,5 metra szerokości i waży po 4 tony każda. Pojazd napędzany jest V16 produkcji MTU Detroit, które przejęło Detroit Diesla, o pojemności 65 litrów i mocy 2330 koni mechanicznych uzyskiwanych przy 2000 obrotów na minutę, co pozwala rozpędzić ładowarkę do prędkości 20 km na godzinę. Średnie spalanie wynosi 190 litrów oleju napędowego na godzinę. Na szczęście bak mieści 4000 litrów paliwa, czyli tyle, ile przeciętny kierowca samochodu osobowego wyjeździłby w przeciągu 5 lat. Spokojnie spełnia normy emisji spalin, choć swoje branżowe EPA i nawet ma DPF-a. Ładowarka ładuje ładunek oczywiście na wywrotkę, a ta największa na świecie pochodzi z Białorusi. Właściwie zamiast po prostu wywrotka, powinienem powiedzieć wywrotka tylno-zsypowa lub wozidło sztywnoramowe. Tak czy owak chodzi o Biełaza 75-710 powstałego w 2012 roku. Ten pojazd to prawdziwa kolekcja niesamowitych liczb. W komorze silnika pracują dwie wysokoprężne V16 o pojemności 65 litrów każda. Spalają 550 litrów oleju napędowego na godzinę, tyle samo litrów oleju silnikowego potrzebują do smarowania, a układ chłodzenia zaś to prawie 1400 litrów, choć do utrzymania temperatury roboczej potrzeba również wentylatora o mocy 130 koni mechanicznych. 8 okrągłych srebrnych oczek z przodu to nie światła, a filtry oleju, tyle samo jest również filtrów powietrza. Łącznie silniki spalinowe generują 4660 koni mechanicznych i prawie 19 tysięcy Nm momentu obrotowego, ale ten ogrom mocy wcale nie trafia na koła, a do generatora prądu, ponieważ napęd jest elektryczny. Cztery silniki elektryczne dają łącznie 6400 koni mechanicznych i pozwalają się rozpędzić do szalonych, biorąc pod uwagę rozmiary tego potwora, 64 km na godzinę. Podobnie jak w przypadku poprzednich maszyn, transport z miejsca na miejsce wymaga demontażu, tym razem jednak podzespoły zajmą 25 wagonów kolejowych.
Według oficjalnego rekordu Guinnessa na Biełaza można załadować nieco ponad 500 ton ładunku, czyli sporo ziemniaków, i podobno po pełnym załadowaniu staje się niczym Mazda MX-5, osiągając rozkład masy 50 na 50. W sumie ogromna moc, napęd na 4 koła i rozkład masy 50 na 50. Tylko masa własna 360 ton jakoś nie przywodzi na myśl sportowych zastosowań. W kategorii maszyn budowlanych, czy raczej górniczych, pozostała nam jeszcze koparka. A Caterpillar 6090 FS jest zdecydowanie tą największą z największych. Mierzy 15,5 metra wysokości, więc jeśli mielibyśmy go do czegoś porównać, to najlepiej chyba do trzypiętrowego bloku mieszkalnego. Ogromną łyżką o pojemności 52 kubików jest w stanie podnieść naraz 103 tony, czyli prawie lokomotywę ET22. Z taką wydajnością jest w stanie przerzucić do 10 tysięcy ton ziemi na godzinę. Napęd zapewniają dwie dieslowe V16 Cumminsa o pojemności 60 litrów każda, choć podobnie jak u poprzednika same koła, a dokładnie mówiąc gąsienice, napędzane są motorami elektrycznymi o mocy 4,5 tysiąca koni. Rekordu prędkości nim nie pobijemy, ponieważ rozpędza się maksymalnie do niecałych 2 km na godzinę, ale znacznie lepiej radzi sobie z obracaniem, wykonując do 4 pełnych obrotów na minutę. Łączna objętość oleju hydraulicznego płynącego pod ciśnieniem 350 barów wynosi 13 tysięcy litrów, ale to i tak nic, ponieważ bak paliwa pomieści aż 16 400 litrów oleju napędowego. Niektóre diesle w samochodach osobowych tyle nie przepalą nawet w ciągu całego swojego okresu eksploatacji. Jednak nawet ten Caterpillar to nic w porównaniu z koparką, jaka pracowała w Ohio do wczesnych lat 90. Big Muskie był jedyną w swoim rodzaju jednonaczyniową koparką pracującą w kopalniach odkrywkowych. Ważył 13,5 tysięcy ton i miał prawie 69 metrów wysokości. To tyle, ile Stadion Narodowy w Warszawie. Sama jego budowa trwała 3 lata i kosztowała w przeliczeniu na współczesną wartość pieniądza około ćwierć miliarda dolarów.
W całości zasilany był energią elektryczną o napięciu niemal 14 tysięcy voltów i zużywał jej tyle, co 100-tysięczne miasto. Poruszał się z prędkością 162 metrów na godzinę, ale co ciekawe nie jeździł na na przykład gąsienicach, ale dosłownie chodził za pomocą specjalnej platformy z ruchomymi nogami. W 1992 roku z racji ogromnych kosztów eksploatacji i protestów ekologów, koparka została wycofana z eksploatacji, a 7 lat później ze względu na brak chętnych do odkupienia zdemontowana i zezłomowana. Współcześnie zachował się jedynie zgarniak, który znajduje się w parku The Wilds utworzonym na terenie dawnej kopalni i przeraża swoją wielkością do dnia dzisiejszego. Na chwilę zmieńmy całkowicie dziedzinę i przenieśmy się na tory kolejowe. Najdłuższym i najcięższym pociągiem świata jest BHP Iron Ore australijskiej spółki Billiton, który w 2001 roku pobił kilka rekordów Guinnessa. Jak sama nazwa wskazuje, służy do dziś do przewozu wydobytej rudy żelaza z kopalni Newman do portu Hedland w północno-zachodniej części Australii. W momencie bicia rekordu skład stanowił 8 lokomotyw i 682 wagony o łącznej długości prawie 7,5 km. Masa całkowita wyniosła niemal dokładnie 100 tysięcy ton, z czego ponad 82 tysiące ton stanowiła przewożona ruda żelaza. 276-kilometrowa podróż zajęła 10 godzin i 4 minuty, choć w międzyczasie doszło do prawie 5-godzinnej przerwy, kiedy skład miał problem z pokonaniem wzniesienia. Z pomocą dwóch dodatkowych lokomotyw udało się ruszyć z miejsca i dokończyć podróż, a jako ciekawostkę dodam, że specjalnie na potrzeby tego składu spółka Billiton wdrożyła własny system sterowania i dystrybucji mocy między wszystkie lokomotywy składu. Iron Ore jeździ po torach Australii do dziś, choć nigdy nie osiągnął już rekordowej długości, bo oczywiście wszystko zależy od aktualnego wydobycia i tak dalej. A żeby dać wam pewne wyobrażenie długości tego pociągu, to obejrzmy klip z jego przejazdu przyspieszony czterokrotnie.
Był najdłuższy pojazd świata, to teraz czas na najwyższy. Liebherr 13 000 jest najwyższym żurawiem świata, osiągającym nawet 248 metrów wysokości, czyli jest sporo wyższy niż Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Może unieść nawet 3300 ton na wysokość 12 metrów. To tyle co rakieta Saturn V z misji Apollo 11. Maksymalny wysięg wynosi zaś 144 metry, choć oczywiście wraz z wysokością spada udźwig. Co ciekawe, mimo ogromnej wysokości, masa własna żurawia wynosi zaledwie 70 ton, a to oznacza, że do napędu wystarczą dwie turbodieslowe V8 o pojemności 10 litrów każda i łącznej mocy 2720 koni mechanicznych, choć o osiąganiu wysokich prędkości nie ma mowy, bo jego maksymalna prędkość to okrągły 1 km na godzinę. Używany jest zazwyczaj przy najbardziej wymagających budowach, np. elektrowni atomowych. Teraz wchodzimy na iście kosmiczną skalę maszyn, bowiem podium otwiera transporter gąsienicowy NASA. Crawler Transporter, jak brzmi jego oryginalna nazwa, stworzony został pod koniec lat 60., początkowo do przewozu rakiet Saturn, później wahadłowców i statków kosmicznych amerykańskiej Narodowej Agencji Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej. Dwie wysokoprężne V16 o mocy 2800 koni mechanicznych każda napędzają cztery generatory o mocy po 1000 kW, te zaś zasilają aż 16 elektrycznych silników trakcyjnych napędzających gąsienice. Pojazd wielkości boiska baseballowego waży 2721 ton, ale ma aż 5400 ton udźwigu, co oznacza, że łączna jeżdżąca masa to nawet 8100 ton. To tyle, co 35 statui wolności. Właśnie od masy zależy również prędkość maksymalna, zupełnie na pusto wynosi nieco ponad 3 km na godzinę, ale z obciążeniem spada nawet do 1,5 km na godzinę.
Pełen zbiornik paliwa o pojemności 19 tysięcy litrów starcza na pokonanie nawet 57 km, co oznacza, że spalanie wynosi dokładnie litr oleju napędowego na 3 metry. Transporter NASA jest największą maszyną świata, która nie potrzebuje żadnego dodatkowego zewnętrznego źródła zasilania.
Time to go on? Gotta go across. How am I gonna go? Go across. What? Come on. I'm getting nervous. Come on. We don't want to get run over. What? It's coming right at me. Wait for me.
Miejsce drugie to znana chyba wszystkim przeogromna wielonaczyniowa koparka górnicza. Bagger 293 to konstrukcja zbudowana i eksploatowana w Niemczech w odkrywkowej kopalni węgla brunatnego w Hambach. Waży 14 tysięcy ton, ma 96 metrów wysokości i 225 metrów długości. Dziennie może wydobyć 240 tysięcy metrów sześciennych nadkładu, czyli tyle, ile zmieści się w 2400 wagonach kolejowych. Wymaga 16,5 MW energii elektrycznej do zasilania, a napęd zapewnia 12 zespołów gąsienicowych, a prędkość maksymalna to 600 metrów na godzinę. Co ciekawe, w 2001 roku rozpoczął się przejazd tej koparki do innej kopalni Garzweiler, oddalonej o 22 km, ponieważ w Hambach wyczerpano złoża węgla. Przejazd trwał prawie 3 tygodnie i był przygotowywany wiele miesięcy przez 70-osobowy zespół, a na trasie przejazdu była do pokonania m.in. autostrada 61, rzeka Erft, która musiała zostać pokonana w dwóch miejscach, linie kolejowe i kilka dróg. Jak się okazało, przejazd koparek był tańszym i mniej czasochłonnym przedsięwzięciem niż rozmontowanie, transport części i ponowne zmontowanie. A największą ruchomą maszyną na świecie jest most. Overbarden Conveyor Bridge F60 to most przenośnikowy do transportu nadkładów odkrywkowej kopalni węgla brunatnego w Zagłębiu Łużyckim w Niemczech.
80 metrów wysokości i 240 metrów szerokości może aż tak ogromnego wrażenia nie robią, ale długość pół kilometra już tak. Ze względu na swoje ogromne rozmiary i wygląd przypominający wieżę Eiffla, F-60 nazywa się również właśnie poziomą wieżą Eiffla, choć gdyby ją położyć, byłaby wciąż o 200 metrów krótsza. F-60 jest napędzany przez dwa silniki elektryczne o mocy 1800 koni mechanicznych każdy, co umożliwia rozwinięcie prędkości maksymalnej około 800 metrów na godzinę. Co ciekawe, mimo swoich ogromnych rozmiarów, załoga składa się z zaledwie 14 osób. W Zagłębiu Łużyckim istnieją obecnie 4 działające konstrukcje F-60, a dodatkowa piąta maszyna udostępniona została jako atrakcja turystyczna dostępna dla zwiedzających. I znajduje się ona całkiem blisko naszej zachodniej granicy. Tak oto prezentują się największe pojazdy lądowe świata bez podziału na żadne kategorie. Imponujące konstrukcje zbudowane ludzką ręką, przy okazji będące taką ciekawą, luźną motoryzacyjną odskocznią od samochodów osobowych, do których oczywiście w przyszłym tygodniu wracamy i to w iście epickim wydaniu. Na dziś to jednak tyle, ale chętnie poznam waszą opinię, czy tego typu filmy około motoryzacyjne z waszego punktu widzenia są również tak ciekawe i czy warto dalej tego typu tematykę eksploatować. Dajcie mi proszę znać w komentarzach. Materiał ten powstał dzięki wsparciu naszych kochanych patronów oraz dzięki wsparciu stałych partnerów komercyjnych kanału, a są nimi CarVertical. Czy wiesz, że używany samochód z drugiej ręki mógł brać udział w kolizji? Zawsze sprawdzaj historię auta z CarVertical. Oraz G2A, czyli platforma, na której kupicie najlepsze gry komputerowe zawsze w świetnej cenie. Graj więcej, płać mniej. Linki do naszych partnerów zostawiam w opisie, a korzystanie z ich usług oznacza również wsparcie kanału. Pamiętajcie również o oficjalnym sklepie Powagowanych, w którym znajdziecie nasze oryginalne gadżety. Jak zawsze, po prawej stronie pojawiają Wam się inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert, dziękuję za wspólnie spędzony z Wami czas. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. Tak, statui to jest dobra forma. Sprawdzałem, googlowałem. Dziwnie to brzmi, nie statu, ale statui.